Opowiadano o pewnym starcu, że przez 50 lat ani nie jadł chleba, ani nie pił wina. Ten twierdził: Zabiłem w sobie nieczystość, chciwość i próżność. Abba Abraham dowiedział się o tych słowach, przyszedł do niego i zapytał: Czy to ty tak mówiłeś o sobie? On odrzekł: Ja. Powiedział mu abba Abraham: Wyobraź sobie, że wchodzisz do celi i na swojej macie znajdujesz kobietę. Czy potrafisz nie myśleć, że to jest kobieta? On na to: Nie, ale walczę z pokusą, żeby jej nie dotknąć. Odrzekł abba Abraham: Więc nie zabiłeś namiętności. Ona żyje, chociaż związana. A jeżeli podczas przechadzki widzisz kamienie i skorupy, a wśród nich zauważysz coś złotego, czy potrafisz w sercu ocenić to złoto nie wyżej od tamtych śmieci? Odrzekł: Nie, ale walczę z pokusą, żeby go nie zabrać. Na to abba Abraham: Więc namiętność żyje, chociaż związana. I ciągnął: Wyobraź sobie, że się dowiadujesz, iż jeden brat bardzo cię kocha, a drugi nienawidzi i obmawia. Jeżeli obaj przyjdą do ciebie, czy będziesz czuł równą życzliwość dla obu? Odpowiedział: Nie, ale będę walczył z pokusą i starał się wyświadczyć wrogowi tyle samo dobra, co przyjacielowi. I rzekł mu abba Abraham: A więc namiętności żyją, święci mogą je tylko związać.